6 kwiecień 2020 rok. Jest kolejna sztuka. Udało mi się ją wylornetkować po raz pierwszy w życiu. Z daleka myślałam, że to może jakiś kikut od kukurydzy, ale podeszłam bliżej, nie. Jednak nie. I to będzie do pary z jednym, który już mamy w domu. Poznaję po charakterystycznym wygięciu. Kolejny raz pola nie zawiodły. A ma śliczny kolor, taki brązowiutki. Piękne żłobienia. Tak, to na pewno jest do pary.